Cześć, dzień dobry. Witam Was na kanale HAPPYDENTAL Academy. Dzisiaj przed Wami absolutna nowość. Szczoteczka soniczna PANASONIC DC12. Szczoteczka PANASONIC DC12 zapakowana jest w jasno-błękitny kartonik, na którego froncie znajduje się zdjęcie szczotki, informacja o nazwie producenta oraz informacja o tym, iż szczoteczka generuje ruch posuwisto-zwrotny, zwany również ruchem horyzontalnym. Mamy tutaj oczywiście zaznaczenie, że technologia zastosowana w szczotce PANASONIC jest technologią pochodzącą z Japonii. Bok opakowania to informacja o główce czyszczącej, która znajduje się w zestawie. Jest to główka z ultracienkimi włóknami, które bardzo dobrze współgrają właśnie z tą technologią i z ruchem posuwisto-zwrotnym, który szczoteczka wykonuje. Tył kartonika to informacja o jakichś specyficznych funkcjach, cechach, jak ilość drgań sonicznych, które szczotka wykonuje, jak amplituda wychylenia, która w tym przypadku oscyluje w okolicach 1 mm. Trzy tryby pracy, informacja o timerze i o takiej funkcji łatwego startu, który w tej szczotce występuje. Jest to funkcja, która umożliwia właśnie zaprzyjaźnienie się ze szczotką, w takie łatwe wejście w stosowanie tej technologii sonicznej, która jest dość specyficzna i faktycznie u niektórych użytkowników w tym pierwszym etapie stosowania wywołuje jakieś łaskotanie, lekkie właśnie tutaj wibrowanie, przez co jeżeli zaczynamy od delikatniejszych ruchów i właśnie od tego łatwego startu, możemy sobie te pewne niedogodności zniwelować. Ostatni bok to piktogramy, które znowu informują nas o specjalnych funkcjach, o tych trzech trybach pracy, o mocnej baterii, która w tym przypadku, jak zapewnia producent, wystarcza na 3 tygodnie użytkowania szczotki. Oczywiście zakładamy, że używa jej jedna osoba 2 razy dziennie. Mamy czujnik mocy nacisku, czujnik intensywności szczotkowania. Właśnie ten łatwy start, 30-sekundowy interwał, który informuje nas, kiedy należy zmienić ćwiartkę jamy ustnej, którą czyścimy. Bateria zastosowana w szczotce to jest bateria litowo-jonowa. Mamy informację również o tym, że szczotka wykonana jest z takiego specjalnego materiału, który ułatwia jej czyszczenie oraz automatycznie dostosowuje woltaż do warunków elektrycznych, które w danym kraju występują. A to tyle, jeśli chodzi o samą szczotkę, a w zasadzie o opakowanie szczoteczki. A teraz zajrzyjmy do środka.
W opakowaniu znajdowała się wytłoczka z elementami zestawu oraz jak zawsze karta gwarancyjna oraz instrukcja obsługi. W przypadku szczotek Panasonic instrukcja jest w kilku językach, w tym oczywiście również w języku polskim. Przechodząc do elementów zestawu, pierwszym kluczowym jest oczywiście rękojeść. I w przypadku szczotki DC12 ma ona takie satynowe, bardzo eleganckie wykończenie. Szczotka jest perłowo-biała, ma dodatkowo tutaj ring, który jest w takim kolorze rose gold. Bardzo ładnie wygląda to połączenie i faktycznie myślę, że świetnie się prezentuje. Wspominałam wcześniej o trybach pracy. Mamy tutaj trzy, które są również zaznaczone na rękojeści. Mamy także informację o rozładowaniu szczotki, czyli o tym momencie, w którym ona się właśnie rozładowuje, oraz informację o poziomie ładowania, jak również nazwę producenta. Jeśli chodzi o rękojeść, to tyle. Przechodząc do kolejnego punktu, mamy tutaj w zestawie końcówkę. Końcówka, która posiada ultra cienkie włókna, jest zapakowana w folię zgrzaną po to, abyście mieli pewność, że wcześniej nikt z tej końcówki nie korzystał. Ja mam tutaj już wersję otwartą i tak jak wspominałam, mamy tutaj właśnie ultra cienkie włókna, one są ułożone w dwóch rzędach i dzięki takim bardzo cienkim właśnie tutaj włóknom ta szczotka świetnie sprawdza się do doczyszczania kieszonek dziąsłowych, przestrzeni międzyzębowych. Te ultra cienkie włókna również świetnie współpracują właśnie z tą technologią ruchu horyzontalnego, ruchu posuwisto-zwrotnego. I końcówka ląduje na szczotce. W takiej wersji szczoteczka jest już gotowa do użycia. Ale zanim to, jeszcze mamy ostatni element zestawu, czyli ładowarkę. Ładowarka indukcyjna zapakowana jest w folię. Dodatkowo ten wiodący, główny element ładowarki jest jeszcze zaklejony taką matową taśmą, którą ja teraz zdejmę. Ładowarka składa się z dwóch elementów. Mamy tutaj tę podstawową bazę oraz taką nasadkę, która może służyć również jako po prostu podstawka pod szczotkę, po to, aby szczoteczka gdzieś się w łazience nie przewróciła. Będzie ona stabilizowała po prostu szczoteczkę, a w momencie, kiedy założymy ją na bazę, będzie właśnie sprawiała, że Szczoteczkę będzie można ładować. Sama ładowarka ma już bardziej błyszczące wykończenie, jest niewielka, więc myślę, że bez problemu też w każdej łazience się zmieści. Jeśli chodzi o elementy zestawu ze szczoteczką soniczną PANASONIC DC12, to już wszystko. Szczoteczka, tak jak wspominałam na początku, jest nowością i dosłownie od kilku dni dostępna jest na stronie www.happydental.pl, gdzie znajdziecie również wszystkie jej parametry, wszystkie informacje techniczne, pełen opis, więc jeżeli Was zainteresowała, to odsyłam Was właśnie na stronę sklepu Happy Dental. Dzisiaj Wam już serdecznie dziękuję. Jak zawsze zapraszam do subskrybowania naszego kanału, do klikania w dzwoneczek oraz pozostawiania łapek w górę i komentarzy. Dzięki wielkie, do zobaczenia na kolejnym filmie.